Cześć, z tej strony Weronika z Centrum Psychoterapii Promena. W dzisiejszym odcinku PsychoGadek zastanowimy się nad traumą dziecięcą i tym, jak ona wpływa na dalsze życie i czy w ogóle wpływa. Także zapraszam na dzisiejszy odcinek. Czy trauma dziecięca wpływa na koleje dalsze losu? Odpowiedź, jak większość rzeczy w psychologii, jest złożona i nie jest taka prosta. I raczej szłabym w to zależy niż w takie odpowiedzi proste tak lub nie. Jak się przyjrzymy mechanizmowi traumy, czyli trauma, czyli jakieś wydarzenie, które jest zbyt obciążające dla psychiki, dla ciała, dla systemu nerwowego, jest na tyle obciążające, że organizm jako całość podejmuje decyzję o tym, żeby podjąć kroki ratujące życie. Czyli tutaj znowu zależy od zagrożenia, zależy też od konstrukcji układu nerwowego danej osoby. Niemniej jednak te działania mogą być takie, że ktoś na przykład coś robi, czyli jest taka reakcja walki, może być reakcja ucieczki, a czasami jak jest zagrożenie bardzo duże albo gdy nasz system nerwowy czuje, że nie ma ani w walce, ani w ucieczce wyjścia, to następuje taka reakcja zamrożenia, dysocjacji, takiego jakby niejako oddzielenia się od ciała. W takim sensie, że to jest taki mechanizm biologiczny, który pozwala, jeżeli na przykład ma nas spotkać jakieś śmiertelne zagrożenie, to jest mechanizm, który pozwala, żeby ta śmierć była bezbolesna. W sensie, że wtedy nie czujemy faktycznie bólu. I to nawet można u zwierząt zaobserwować. Peter Levine opisywał taką sytuację na sawannie, jak antylopa biegnie, ucieka przed lwem, ale w pewnym momencie już wie, że nie zdoła mu uciec. I to nie lew ją łapie, tylko ona w pewnym momencie pada na ziemię, tak jakby już była martwa. I to ma kilka funkcji. Z jednej strony właśnie to, że może tak być, że lew, widząc, że ona jest martwa w cudzysłowie, to zrezygnuje z polowania na nią i pobiegnie dalej. A nawet jeżeli nie zrezygnuje i nawet jeżeli zacznie ją rozszarpywać, to ma też taką właśnie funkcję tego, że niejako właśnie psychika oddziela się od ciała, czyli jest wtedy takie działanie, że nie czuje się bólu, nie czuje się tego, co się dzieje, po prostu tak jakby nie było się częścią własnego ciała. I oczywiście, tak jak ja to opisuję, to pewnie każdy z Was czuje, że to jest taki dosyć przerażający stan i w sytuacji śmierci faktycznie jest korzystny w takim sensie, że ta śmierć wtedy jest mniej traumatyczna wbrew pozorom. Natomiast reakcja dla organizmu jest taką reakcją krytyczną. No i nasz organizm, zwłaszcza w okresie dzieciństwa, bo okres tych wczesnych lat, problem całego dzieciństwa, może nie problem, ale polega na tym, że w tym czasie dziecko jeszcze nie ma wypracowanych różnych sposobów obrony. Nie ma wypracowanej takiej struktury wewnętrznej. To wszystko jest plastyczne. Zresztą podobnie jak ciało, bo zobaczcie, że ciało dziecka również jest bardziej plastyczne, co oczywiście zapobiega urazom i powoduje, że dziecko nawet jak się przewróci 50 razy, to rzadziej mu się coś stanie, niż jak się takie coś by przytrafiło osobie dorosłej albo starszej. Więc to są wszystko mechanizmy, które są korzystne. Tylko że w niektórych sytuacjach, właśnie zwłaszcza traumatycznych, kiedy my nie umiemy sobie poradzić z jakimś wydarzeniem i to wydarzenie, ono nie musi być takie obiektywnie straszne. Czasami jest tak, że my coś konkretnego przeżywamy jako straszne i chociaż często tak jest, że to jest również obiektywnie wydarzenie niekorzystne, to nie zawsze tak musi być. Wszystko zależy od tego, w jaki sposób my to wydarzenie odbierzemy i co nasz układ nerwowy z nim zrobi. Ale generalnie wszystkie wydarzenia, gdzie coś się dzieje za szybko, za dużo się dzieje i w zbyt krótkim czasie, to najczęściej powoduje przeciążenie właśnie układu nerwowego i to jest reakcja traumatyczna. I trauma tak naprawdę nie leży w samym wydarzeniu, w sensie to wydarzenie mija. Na przykład, nie wiem, ktoś brał udział w wypadku samochodowym. I to wydarzenie mija, potem jest leczony, potem się coś dzieje i tak dalej. I na przykład 10 lat później ten wypadek już nie ma znaczenia, on był 10 lat temu. Ale trauma leży właśnie w układzie nerwowym, czyli w tym takim zakleszczeniu i zaciśnięciu pewnych struktur. To się dzieje również na poziomie fizycznym i również na poziomie psychicznym, które powodują, że na przykład takie rzeczy, które są podobne do tego, czyli na przykład idziemy ulicą i słyszymy pisk hamującego samochodu, Że nasz układ nerwowy od razu jakby wraca do wydarzenia traumatycznego, nawet nie do samego wydarzenia, ile do tego miejsca w swojej strukturze, gdzie jest ta trauma zapisana. I w tym sensie, jeżeli my mamy, zwłaszcza jak niektóre dzieci mają wiele wydarzeń traumatycznych, i tutaj bierzmy pod uwagę nie tylko takie wydarzenia, takie, na które my często patrzymy, czyli na przykład trauma polegająca na tym, że ktoś wychowuje się w takiej patologicznej rodzinie, że na przykład jest bity wielokrotnie. To jest oczywista trauma i często się powtarzająca i to jest, oczywiście tutaj też ona jest. Ale też w takich wydarzeniach jak na przykład różnego rodzaju procedury medyczne. Czy to będą operacje, czy to będą pobyty w szpitalach, zwłaszcza takie w oddzieleniu od rodzica. Czasami nawet procedury dentystyczne mogą powodować traumę, mogą powodować coś, co jest w danym momencie nie do zniesienia dla systemu nerwowego. Są też traumy relacyjne, czyli dziecko może mieć zaspokojone wszelkie potrzeby fizyczne, ale bez zaspokojenia potrzeb emocjonalnych. Przede wszystkim bez takiego odzwierciedlania uczuć przez rodzica, bez tego, że to dziecko jest w ogóle widziane przez rodzica, jednego lub drugiego, najlepiej oboje, to też może się rozwijać trauma relacyjna. I tutaj nie jest powiedziane, że u każdego takie same warunki wywołają taką samą traumę. Bardzo dużo tutaj z jednej strony jest ten czynnik, powiedzmy, środowiskowy, a z drugiej strony jest czynnik wewnętrzny, czyli pewna stabilność lub nie układu nerwowego, pewne też już konstrukcje psychiczne, z którymi przychodzimy na świat, które powodują, że jesteśmy tacy, a nie inni. I różne też filtry, które już zdążyliśmy zbudować, bo przecież te wydarzenia nie dzieją się tylko w pierwszym dniu naszego życia, ale są rozłożone na lata. I wtedy musimy brać pod uwagę to, że już są pewne filtry, pewne mechanizmy obronne, które my tworzymy. I przez te filtry przedzierają się te wydarzenia i one mogą być odebrane w bardzo różny sposób. Niektóre wydarzenia, nawet powiedzmy dla innego człowieka, no takie normalne, naturalne, mogą być odebrane jako traumatyczne, a niektóre wydarzenia, które przez innego człowieka byłyby odebrane jako właśnie takie straszne i traumatyczne, to mogą być przyjęte przez układ nerwowy bez tego efektu takiego zaczopowania.
Także dużo zależy od człowieka, od sytuacji, też od tego, co się dzieje po traumie. Do tego przejdę za chwilę. Od tego też, jak dużo jest takich wydarzeń, bo tutaj im jest ich więcej, tym oczywiście ta reakcja będzie no, coraz trudniejsza. Tak sobie myślę, jak to zaprezentować i normalne działanie życia w ogóle, jak życie płynie, normalne też działanie układu nerwowego to jest takie, że czasem jesteśmy tacy rozluźnieni, jesteśmy tacy w dobrym nastroju, dobre rzeczy się dzieją i tak się czujemy tacy z przestrzenią wewnętrzną i tacy mogący wziąć oddech tak aż do trzewi. A czasem jest tak, że coś się dzieje, na przykład coś nas zaskakuje, jakby teraz był jakiś na przykład huk gdzieś tutaj w pomieszczeniu obok, coś by trzasnęło, to wtedy jest od razu takie zaciśnięcie się, nie? Że całe ciało od razu jest skierowane na bodziec, który się zadział. I życie sobie tak wygląda, że jesteśmy raz tacy, raz tacy. I tutaj jesteśmy bardziej ściśnięci, ale też mamy wtedy możliwość lepszej obrony i mniejszego dopuszczenia do siebie różnych rzeczy, które są trudne. I naturalny bieg rzeczy to jest taki, że jest takie, powiedzmy, rodzaj takiego pulsowania życiowego, że czy jak ja to często pokazuję, takiej sinusoidy życiowej. Natomiast w momencie traumy to gdzieś tam sobie funkcjonujemy, mamy jakiś tam dzień, coś się dzieje i nagle się dzieje coś, co gwałtownie powoduje takie zaciśnięcie. Problem jest w tym, co się dzieje później. Bo jak obserwujemy znowu świat zwierząt, o czym też pisze Peter Levine, to widzimy, że zwierzę po wydarzeniu traumatycznym, na przykład ta antylopa, którą jednak lew oszczędził, ona padła na ziemię i lew pobiegł dalej, nie zainteresował się nieżywym zwierzęciem. I ona później, jak już niebezpieczeństwo minie i zniknie, to ona wstanie i zacznie się cała trząść. Całe ciało po prostu wchodzi w intensywne drżenie. My to znamy, jak sobie przypomnicie taki bardzo nagły, stresujący moment. Ja to często mam przy jeździe, znaczy nie często, ale czasami przy jeździe samochodem, jak się dzieje jakaś taka sytuacja, która mogła być bardzo zagrażająca, ale jednak nie była, to po tym wydarzeniu czuć, jak nogi aż tak same z siebie drżą, jakby były z takiej, nie wiem, galaretki.
I to jest reakcja organizmu, która jest zdrowa, która pomaga całemu systemowi wrócić do równowagi. Czyli jak jesteśmy tutaj, to to jest tak, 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 ale powoli pomaga wrócić do równowagi i do tej umiejętności takiego rozszerzenia się. Bo ten zacisk był bardzo mocny. Natomiast my, ludzie, ze względu na to, że mamy świadomość i wiele rzeczy, do wielu rzeczy ona nam się oczywiście przydaje w taki sposób bardzo korzystny, że mamy inteligencję, możemy przemyśliwać różne wydarzenia. Często jest to korzystne. Natomiast społecznie nauczyliśmy się bardzo często blokować wszystkie fizyczne objawy tego, że takiego odreagowania, czy to płacz, jak dużo ludzi ma opór przed łzami, czy to właśnie takie drżenie, czy inne sposoby ciała na odreagowanie traumy, na zrozumienie tego, co się zadziało, na też pozwolenie tej reakcji, żeby zaistniała. I jak dziecko ma mądrego rodzica czy opiekuna, który na przykład po takim trudnym wydarzeniu nie tylko pozwoli na tą reakcję, ale też jakby wesprze i pomoże temu dziecku w zrozumieniu tego, że ta reakcja jest okej, żeby sobie pozwolić na to, żeby posłuchać swojego ciała, to bardzo często w dalszym życiu my nie będziemy odczuwać skutków tej traumy. No oczywiście poza jakimiś, no gdyby, nie wiem, nam obcięło nogę, no to wiadomo, że ona będzie obcięta, ale nie będziemy odczuwać skutków takich objawów podobnych do PTSD, do takiego posttraumatycznego stresu. A nie będziemy tacy zwarci w tym momencie. Bo w sytuacji takiej, kiedy to się nie dzieje, my blokujemy te naturalne reakcje organizmu, to to miejsce, które wcześniej działało na takiej zasadzie, teraz pozostaje zaciśnięte. W rezultacie, zobaczcie, jak tutaj są jakby przypięte kolejne miejsca, gdzieś są, które tworzą nasze ciało, to to miejsce będzie ściągać wszystkie najbliższe tkanki. Tkanki czy w układzie nerwowym, też neurony. Ja to oczywiście nie jestem pewna, czy to faktycznie biologicznie się dzieje, że to jest ściąganie neuronów, ale więc tutaj proszę tak z przymrużeniem oka, ale tak dla wyobrażenia sobie tego, nie?
Substancje chemiczne będą inaczej przepływać przez to miejsce. I to ma wpływ na kolejne jakby połączenia, kolejne tkanki, które są dookoła, które z kolei będą pociągać następne. I później w przyszłości, jak nasz system zarejestruje cokolwiek, co jest bliskie temu, to to będzie działać jak <laughs> taka czarna dziura, takie coś, co przyciąga inne rzeczy, które się nakładają na tą traumę, czyli na przykład jakieś różnego rodzaju inne trudne sytuacje, być może nawet nie tak trudne, ale jednak, że na przykład ktoś po wypadku samochodowym najpierw boi się jeździć samochodem, potem boi się jeździć rowerem, bo mijają go samochody, potem boi się przechodzić przez ulicę, a potem boi się wyjść z domu. To jest oczywiście takie bardzo jakby proste przedstawienie, bo oczywiście przeróżnie to robimy. My to bardzo często, większość z nas doświadczyła traumy i my to odczuwamy w swoim życiu, że na przykład bardzo często doświadczyliśmy traum relacyjnych i później jak jesteśmy w bliskich relacjach, to może być drobna rzecz, drobiazg, który nawet jak sobie później myślimy, no normalnie by nie spowodował takiej silnej reakcji, a u nas po prostu jest taki wybuch i takie właśnie ściśnięcie się. Więc zastanawiam się, co powinnam teraz jeszcze powiedzieć. Więc cały szkopuł, nawet jeżeli doświadczyliśmy traumy i nawet jeżeli ona nie była przepracowana wcześniej, to cały szkopuł jest w tym, żeby do tego takiego zwarcia dotrzeć i trochę je starać się rozluźnić. Zobaczcie, to jest taki ruch. Nie wiem, czy to nawet widać w kamerze, że to tak działa psychoterapia. Że to jest tak maleńkimi kroczkami patrzymy, ile na przykład można znieść jakiegoś uczucia, na przykład jakiejś frustracji, albo złości, albo niepewności. Czasami to są naprawdę mikroskopijne rzeczy. W psychoterapii jest fajne to, że my możemy tego doświadczać na bieżąco w trakcie psychoterapii, bo większość rzeczy, które są trudne, emocji, traum relacyjnych, innego rodzaju, tak samo się odtwarzają w psychoterapii i my tego po prostu na bieżąco możemy doświadczać. Więc jak pozwalamy sobie na taki ruch, to zobaczcie, że nawet przy takim minimalnym ruchu już tutaj zaczyna to żyć, już jest jakieś pulsowanie, już też te rzeczy dookoła powoli się rozluźniają. I z biegiem czasu możemy robić coraz więcej, coraz dalsze zakresy możemy dotykać, aż w pewnym momencie Czasami może tak być, że nie dojdziemy do tego pełnego zakresu, takiego jak było przed. Czasami tak nie będzie, ale może być tak, że uda nam się na przykład dojść dotąd i będziemy w stanie, już to miejsce nie będzie reagować w taki sposób, jakby to była żywa tkanka, w sensie jakbyśmy się zranili w rękę w taki sposób, żeby skóra była zdarta, to jak dotkniemy takie żywe mięso, to wystarczy zwykłe dotknięcie, to jest ogromnie bolesne, od razu powoduje bardzo gwałtowną reakcję. I tak samo psychicznie my reagujemy właśnie w odniesieniu do wydarzeń traumatycznych. Tak jakbyśmy dotykali po prostu surowej tkanki wewnętrznej. A z biegiem czasu, jak my pracujemy w ten sposób, to trochę tak jakby te mięśnie pokrywały się najpierw pierwszą taką warstewką skóry, potem drugą. To dalej jest bolesne, ale zobaczcie, że już nie ma takiej reakcji, takiej gwałtownej. I z biegiem czasu nie zawsze to wróci do skóry takiej, jak była wcześniej. Czasami pozostanie blizna, czasami coś innego się tam zadzieje, czasami będzie to bardziej wrażliwe miejsce niż inne. Niemniej jednak będzie ono mogło funkcjonować może nie tyle normalnie, ile nie będzie budzić tak gwałtownych reakcji. Będziemy w stanie też nad nimi w jakiś sposób zapanować. Okej. Wydaje mi się, że to są najważniejsze informacje dotyczące tego, jak wpływa trauma. Myślę, że ten temat będzie poruszany tutaj niejednokrotnie, zwłaszcza że teraz jestem w trakcie trzyletniego szkolenia z metody Somatic Experiencing, która właśnie polega na takim pracowaniu z pacjentem, żeby nie tylko poprzez werbalną psychoterapię, ale też poprzez odczucie ciała prowadzić pacjenta do uwalniania traum, które czasami, nawet nie czasami, one są bardzo często połączone. To jest trauma jednocześnie psychiczna i cielesna. Ja wiem, że zresztą chyba też będę wielokrotnie powtarzać, że to tak naprawdę jest jedność psychofizyczna, w sensie jesteśmy po prostu organizmem, który ma funkcje psychiczne i fizyczne i one są całkowicie ze sobą połączone, dlatego to jest tak ważne, żeby dotknąć i jednego, i drugiego obszaru, bo czasami jest tak, że my nawet tak psychicznie możemy nie pamiętać jakiegoś wydarzenia, ale ciało pamięta i ciało reaguje. A czasami jest tak, że możemy w psychice gdzieś nosić bardzo duży poziom, nie wiem, żalu czy emocji, które są trudne i wtedy w takim werbalnym kontakcie te emocje mają szansę się rozpuścić. Także myślę, że ten temat traumy jeszcze się będzie w różnych odsłonach pojawiał, zwłaszcza z biegiem czasu, jak będę kolejne rzeczy poznawać, to myślę, że dla mnie to jest jedna z najbardziej chyba fascynujących rzeczy ostatnich lat dla mnie samej, którą odkryłam i która jest niezwykle pomocna też w ogóle w widzeniu tego, jak człowiek funkcjonuje. Także wszystkich Was zachęcam, jeżeli mielibyście ochotę też poczytać na ten temat, to polecam książki Petera Levina właśnie w tym temacie. Zresztą nie tylko te książki. A na dzisiaj to tyle. Także zapraszam Was do subskrypcji, do komentowania, jak Wy odczuwacie ten temat traumy, czy doświadczyliście, czy nie, czy sobie z tym poradziliście, albo być może jakie jeszcze obszary w tematyce traumy Was interesują, żeby nagrać takie filmy. Także bardzo, bardzo mnie cieszy każdy komentarz, bo wtedy widzę, że oglądacie, że w jakiś sposób też jest to dla Was wartościowe, więc będzie mi bardzo miło, jeżeli będziecie zostawiać komentarze. A na dzisiaj się żegnam. Wszystkiego dobrego, cześć.